Witam Was serdecznie dnia kolejnego z Dżakarty. Oglądamy, co tutaj na osiedlu się dzisiaj dzieje. Sklepik otwarty, co tu się buduje, nowe budynki, jakieś nowe rzeczy się tutaj budują. Z kronikarskiego obowiązku rzut oka na hotel, że będzie jakieś dobre jedzenie w hotelu. Dzień, temperatura znośna, nie jest upalnie. Jest godzina 10. Udajemy się do sklepiku, zobaczymy, co dzisiejszy dzień nam przyniesie, co nas po drodze spotka. Niebo bezsmogowe, także możemy śmiało wychodzić. Zapraszam wszystkich na dzisiejsze przygody. Pozdrawiam. Idziemy po nową przygodę.
Zapakowani i zapakowani do windy. Zobaczymy, co dzień dzisiejszy nam przyniesie. Zaczynamy jak zwykle od sklepiku. Jak będzie coś ciekawego, to oczywiście zajrzymy ludziom do domów. Do domów, garnki, obadamy, co ciekawego dzisiejszy dzień nam przyniesie. Dzień jak co dzień, wszystko po staremu. Tutaj to tak jakby czas stał w miejscu, no tylko poza tym, że się tam budują jakieś budowy, tylko po tym można poznać, że cokolwiek się tutaj zmienia, że są jakieś budowy, a tak jak spojrzycie sobie tutaj, ten gościu cały czas co tutaj zamiata, to zamiata, tutaj za drzewem teraz jest, w tej kominiarce, żeby go słońce go nie, no, aha, teraz przyszedł. Tam widzicie, o ten w kominiarce, nie? Żeby go słońce nie przyjarało. Roślinki rosną, godzeki jeżdżą, korek jak zawsze. Korek jak zawsze. Sklepy stoją, roślinki rosną. Żeby nie to, że te budowy są tutaj w okolicy, to człowiek by nie wiedział w ogóle, że się coś tutaj zmienia. Że coś tutaj się zmienia. Tam będzie chłopak z gitarą. Nie wiem, czy zauważycie. Tam się przedziera. Przejechał. Chłopaki na stanowiskach. Tam pani tamta, co tam szła, robiła zdjęcie tamtym wolnym budynkom. Zobaczymy, może będzie coś nowego. Chłopaki mają dzisiaj pełne ręce roboty. Kuchnia stoi. Kuchnia stoi, a ja pędzę. Tutaj wodę leją. Wodę leją. Tutaj widziałem, jak fajnie gościu sprayował. Od ręki sprayem. Tutaj jest pusto.
Tam to pozamykane, to już wam... O, mój ulubiony kolor taki samochodu. Po tej stronie jedzą, po tej stronie wysyłają paczki, po tamtej stronie wysyłają paczki. Teraz tych z paczkami to się narobiło na ulicy dosyć dużo. Tu jakiś Chińczyk próbuje wyjechać. Tutaj też jest jadłodajnia, taka domowa. No i tutaj będziemy się przepychali do sklepiku. Tam możecie wysłać paczki, z tyłu było paczki. Tam jest jadłodajnia, a my musimy się przedostać. Okej, dotarłem do sklepiku. Mało tego gyrosa sprzedajemy, sprzedaliśmy gdzieś, o, autobus. Autobus, autobus. <laughs> Nigdy tak nie robili, że myśleli może, że ja czekam na autobus. Bo tutaj się często ludzie chowają przed słońcem czy przed deszczem i wtedy autobus się zatrzymuje i oni wychodzą. Co do tych pierogów gyoza curry, to sprzedaliśmy tylko dwie porcje wczoraj. Zobaczymy, jak to będzie szło. Sklepik zaopatrzony, ale skończyła się data takich. Chciałem wam właśnie to kiedyś pokazać, jakie tutaj są różnego rodzaju przyprawy, nie? Takie przyprawy jak my mamy w Polsce. Gdzie do pieczonej ryby. Do pieczonej ryby. Bambu to jest firma, to nie sugerujcie się, że to jest bambus. Ikan goreng to jest pieczona ryba. Tutaj mamy special. To jest taka ogólna przyprawa. To jest dodawana do warzyw, jak są robione w tempurze. To jest tempura do warzyw, nie? Taka mąka z przyprawami. To jest tempura do warzyw. Nie wiem, czy to widzicie. Tepung. Tepung bakung, czyli mąka do pieczenia, czyli to jest taka tempura, wiecie, nie? Wszystko idzie do wywalenia. Tu jest ryba, tu jest tepung bakung. O, tu jest przyprawa do kurczaka. Przyprawa do kurczaka. Widzicie takie? O. Opor ayam chicken spicy coconut gravy. Czyli to jest sos gravy do kurczaka. Wyszło wszystko w zeszłym roku. W zeszłym miesiącu, no dajmy na to. I to wszystko do wywalenia. Tutaj macie sayur soup, przyprawa do warzywnej zupy, do zupy warzywnej.
Losowo. Tutaj zobaczymy, co to jest. Bambu to jest też taka mąka, ale to jest mąka bambusowa do taka panierka. Panierka jak u nas są. Seasoned flour, widzicie? Multipurpose seasoned flour, czyli to jest z przyprawami taka mąka, po prostu obtaczacie w mące. Obtaczacie w mące, no i to jest takie samo, tylko dużo, to jest crispy. To jest też taka jak w KFC. Taki kurczak jak w KFC, z tego co tu widać. I to wszystko co będzie, czy muszę to wywalić. Tu mamy jeszcze jakiś specjalny miks, to jest takie mokre w środku. To jest spicy beef in black not soup. Widzicie, to jest czarny sojowy sos do wołowiny. Widzicie? Takie rzeczy tutaj też są oczywiście, nie? No i tutaj są gulai. To jest inny sos do kurczaka. Oriental chicken. Czyli chicken orientalny. Tutaj mamy, patrzcie, jakie ładne mamy ten coconut, spicy coconut, to jest też taki sos. Coconut to jest, ja zawsze zapominam, kokosowy, sos kokosowy do wołowiny. To jest do zup, to jest do kurczaka. To już wam pokazywałem. No i to wszystko ląduje do kosza. Nasi goreng, czyli to jest taki proszek gotowy, tylko gotujesz sobie makaron, do wody dodajesz ten proszek i masz makaron z przyprawami, taki instant, takie zupki instant. No, także tyle na razie z nowości. Wszystko idzie do kosza.